Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w The Sims trzy. Oto kolejna część budowania rancza Wewi. Dzisiaj postaramy się zbudować wszystko to, co mam na ranczu Wewi. Mam nadzieję, że mi się uda. W pierwszym odcinku tworzyliśmy mnie, Hakamadę i Wilbera. No to teraz pora na ranczo Wewi. Wiadomo, że nie będzie wszystko jeden do jednego, bo tutaj nie ma dużo rzeczy, jak na przykład wi- wiadomo wiata i tak dalej. Itd., ale ogarnę. Coś się wykombinuje. Nie mam też takiego terenu górzystego, żeby to też tak odwzorować, ale postaram się zrobić. Postaram się zrobić też padok Paradise, tak jak mam e, u siebie w trakcie budowy na ranczu. E, no i co, zapraszam do oglądania, zostawcie subskrypcję, bo brakuje bardzo mało do pięciu tysięcy. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z The Sims trzy. Hmm, może jaki wam próg tutaj dać? Tysiąc łapek w górę i lecimy z trzecim odcinkiem budowania rancza Wewi w, w Simsach. Dobra. E, kontynuuj bez logowania. Znajdź krzesło do salonu paprotnika. Okej. Pamiątkowy wóz. Model motocykla. Bałwan, bałwan. Bałwan za okna. Sofa. Co? Ksylofon? Co to jest ksylofon? Nie wiem, co to jest ksylofon. Okej, coś, coś kliknęłam. No i jesteśmy, proszę państwa. E, wybrałam taki terenik, bo musiałam jakoś zapisać e, to wszystko, więc musiałam wybrać na szybko jakiś teren. No i wybrałam taki. Hmm. No nie za duży jest, nie za duży, ale chyba największy, jaki był dostępny na tej mapie. Zaraz jeszcze podgląd mapy sprawdźmy. No widzicie, ten jest chyba największy. Tutaj mamy... Ach, ja muszę się jeszcze nauczyć obsługiwać to, bo zapomniałam. Tutaj mamy stadninę, więc mamy blisko. Jakbym chciała coś tutaj pokombinować z końmi. No i widzicie, tutaj były takie dostępne tereny, bo z domem nie chciałam, bo bym musiała usuwać te domy i wiecie, a jak mam czystą kartę, to mogę wszystko po swojemu zrobić. Dlatego wzięłam puste pole po prostu. Simowie mi nie ułatwiają w tym momencie, <laughs> że są na środku. Chyba trzeba ich przenieść, bo nie będę mogła wtedy dać, e, że tak to ujmę. O, gdzie tam Pakumił leci? Żadnych obiektów. Czy ona siodła Wilbera? Ej, za wcześnie jeszcze, halo! Zenek, on ma dwa lata. Wi- Zenek! No nie, no i wsiadła na niego. Czyli, proszę państwa, proszę bardzo. Pierwszy raz jeździ na grzbiecie Wilbera. Dwa lata ma i już na niego wsiada. O, zsiadła, no bardzo dobrze. Zsiadaj, zsiadaj.
Ah, Haluka.
Mm.
No widzisz, bardzo wysoki ten Wilbur. Mhm, na pewno. Ej, ciekawe, czy da się zmniejszyć tutaj te konie. Chyba się da zmniejszyć. Nie pamiętam, ktoś chyba napisał w komentarzu, że da się zmniejszyć wysokość. Jak się da, to napiszcie jak, to zmniejszę mu wysokość, żeby, wiecie, adekwatnie do wzrostu było wszystko. Bo haki jak najbardziej pięknie wygląda. O. Ci, co nie widzieli, to pokażę jeszcze raz. O, tak Hakamada wygląda. No identyko, no nie mówcie, że nie. No tylko ta grzywa taka długa, ale chciałam po prostu mieć taką długą <laughs> grzywę, bo mi się podoba strasznie. E, no a Wilbur ma irokeza, bo jeszcze mu nie urosła grzywa, więc no. E, dobra, ich przestawię, tylko nie mam pojęcia jak. W sensie idź tutaj, idź tutaj, idź tutaj. No, przyspieszę sobie, okej. Jeszcze przyspieszę. Dobra, i teraz stop. E, git, chyba nikt was nie przejedzie, jak będziecie na ulicy. I lecimy. Co to jest? What? E, dobre w sumie. Tararam tam, tararam tam tam. Ale w sensie, że co? To jest. Ej, no git, dobra, robimy. Kurde. Panie. Jak to się przestawiało? O. Nie, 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 nie. O. Pięknie. I teraz... Hmm. Teraz muszę jakoś dach zrobić, tylko ja nawet nie wiem, co to jest, co ja tutaj stawiam. Okej. O, tutaj mamy chyba bramę. Zobaczmy. <gasps> Jest brama, jej. Cyk. Dobra, mamy bramę. Tutaj jest wejście. Tutaj będą bele siana stać, tak, o ile są. Chyba są w Simsach, jest takie coś. Ale jak ja mam dach teraz postawić, przepraszam bardzo, co? Że jak niby? Tutaj mamy belę. O, może w tą stronę. Git. No kurczę, jak w ranczu Wewi, tylko teraz muszę dach postawić. Takowy. No nie ma. Trudno. Dobra. Co konie tutaj jeszcze mają? Jeszcze oczywiście mają wodę, a może damy im wodę po prostu do środka. Czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Tu jest naturalny słupek. Okej, ale ja tego nie chcę.
O, o. Jesteśmy bliżej niż dalej. Stal, coś tam. No i widzicie, mam tutaj ten dodatek, że mogę sobie zbudować tą stajnię. Ale szkoda, że nie ma dodatku dachu jeszcze przy okazji. No nie ma dachu. Żeby nie było, zobaczcie tutaj na te wszystkie ikonki. Może ja coś przeoczyłam? No nie ma dachu, żeby ogarnąć do tego. No trudno. Czyli robimy cyk. Tutaj będzie wodopój. No i proszę bardzo. E, lizawkę oczywiście, lizawki, mo-, lizawki moje konie mają tutaj. Aż dwie. Piłkę też mają. Dobra. No i chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o to. Moglibyśmy jeszcze tutaj beton dać, tak jak ja mam, ale nie, na razie nie. Na razie nie. Na razie nie. Czy można dać tutaj piach, żebym ja sobie tutaj zaznaczyła yy, jakąś, albo po prostu zrobimy sobie obramowanie, obramowanie. Yy, co sobie zrobimy? Nie obramowanie, Wewi, ja pierdzielę. Ogrodzenie, właśnie. Postawimy sobie takie drewniane, jak fajnie na ujeżdżalnię by przystało. Yy, narzędzie dłoni. To był ten płot. Cyk, robimy. Może być tak. To jest ujeżdżalnia, proszę Państwa. Trochę taka dziwna, ale jest. Okej. I coś za obrys wyszło. Ale full ujeżdżalnię sobie zrobiłam. No, mhm. Dobra, nie będzie. Co to jest? Nie, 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 to jeszcze nie ta pora. Tylko ja muszę tutaj wejście jeszcze zrobić, bo jak będą wchodzić? Muszą wchodzić z tej strony. Tu będzie wejście, tu będzie wejście, okej. No i pięknie, jest piękna bramka. Tylko teraz jak piach tutaj wysypać, nie? O, to jest pytanie. No dobra, na razie ogrodzenie robimy to, żeby nie było. Robimy ogrodzenie. Będzie, będą tutaj takie ścieżki robione dla koni. Dobra, po całości <laughs> syk. To jest krzaki zasłonił. No co się, co, co? Dobra. I tak dotąd myślicie? Myślicie, że będzie git? No nie, może jeszcze. Bo tutaj zrobimy sobie tak. Tu będzie mój dom na pewno. Trochę mniejszy niż ta ujeżdżalnia. Tutaj mój dom.
A, takie buty, no dobra, robimy. O, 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 czy mi się skończyła... O, trzeba wpisać kod na pieniążki. No i git, no i widzicie, tak szybko się zarabia pieniążki w Simsach. Dobra, lecimy dalej. E, tylko ja się zastanawiam, jak to skminić teraz, czekajcie. Nie, i tutaj zrobimy takie... Aha, aha. Cik, i teraz lecimy tu. Tutaj będą mieć sianko. <laughs> Trochę słabo mi to wychodzi, sorry. Ale tym się aż tak dobrze nie da sterować. Co jest grane? Okej. Ja im tutaj robię labirynt tak naprawdę. Ja pierdzielę. Tam skręcają tu. No i tu możemy im zrobić w sumie kolejny taki checkpoint. Ale teraz dopierdzieliłam. Nie, no jest git, no nie mówcie, że nie. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Tutaj mają y, wiatę, schronienie z wodą. Tu sobie idą, idą. Tutaj gdzieś jeszcze jakieś sianko im dam, dla, żeby się nie nudziły. Tutaj też będą mieli, miały miejsce z sianem. Potem idą sobie tutaj dalej, będą sobie chodzić. Tu jakieś przeszkody jeszcze im ustawimy. E, tutaj, tutaj i tutaj znowu do sianka, nie? I jak chcą do wody wrócić, to muszą przejść ten cały labirynt z powrotem. No i to jest takie wymuszanie ruchu u koni, nie? Wtedy. E, dobra, wiem, że to gra, ale wam ogólnie tłumaczę, jak to też może wyglądać na żywo. Dobra, cyk, tu jeszcze. Teraz jeszcze piach tu wysypię. Może jakieś kamienie albo jakiś, y, jakąś wodę jeszcze można zrobić, wiecie. Można pokombinować. I tu moją chatę postawić. Dobra, żeby nie było, to weźmiemy sobie platformy i fundamenty, okej. W sensie, że fundamenty, okej. Weźmiemy sobie fundamenty. I zrobimy taki zwykły cyk, domek. Po prostu. Tarasy. Okej, taras. No ja też chcę taras, ej. O, można fajnie zrobić taras bez kitu.
Ej, git! I wiecie, wychodzicie sobie na taras, wychillować, wychi-, wychillować, tutaj jakiś grillek czy, czy coś i tutaj konie sobie chodzą, fajnie. Ale to obmyśliłam. No wiadomo, że nie mam takiego domu, ale chciałabym mieć, nie? Obok pastwiska mojego. Fajnie, fajnie by to było, fajne. Spełnione marzenie. Dobra. E, tak sobie postawiłam na razie te fundamenty. Na razie jeszcze sobie zrobię tak, stawy. Pokrycie terenu. O właśnie, to mnie interesuje. No i teraz to zaczyna wyglądać. Ale ładne. Ja się boję, żebym ja nie wyszła poza płot. No można to potem poprawić, mam nadzieję. Zrobimy im tutaj taki piasek na środku, nie? I damy siano po prostu. Tutaj też zrobimy piach. Dobra, git, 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 git. Eee, ja tutaj też ogólnie mam kamienie, a zobaczmy, jak kamienie wyglądają. Asfalt. Wielki łupek. Jest asfalt. Tu będą miały żwir konie. Superancko. Tutaj też damy od razu zamiast tego asfaltu. Że będzie git. Okej. Pastwisko? Aha, to fajnie, to tam to nie miałam pastwiska, okej. Damy pastwisko, dobra. Tu będą miały pastwisko. <laughs> Ojejku. Będą miały trawę. Nie, ale w ogóle tutaj można jeszcze bramę zrobić i na przykład tutaj ich wpuszczać właśnie na pastwisko trawiaste, o. Dobry pomysł. Tu trzeba ogrodzenie zrobić, sorry, zapomniałam, żeby nie wyszły sobie. Em, tak. Czekajcie, teraz ogrodzenie tu. Zrobię chyba z tego samego, żeby to jakoś wyglądało. Teraz spróbujmy. Kochani. O! No i gituwa! Bardzo fajnie to wygląda. Podoba mnie się. Trochę krzywa ta brama w stosunku do tej wysokiej, ale jest git. Jest git. <laughs> Dachu nie ma w tym, wiecie, okej. Tu jakieś przeszkody możemy dać sobie na tą ujeżdżalnię.
To sobie damy trzy. Tak na rozgrzewkę to jest. Czy jest jakaś tu przeszkoda? No są niby takie, ale są od razu takie. Będziemy skakać? Takie hardkorowe? A to? Nie wiem, czy to jest przeszkoda, czy co to jest. Dobra, zrobimy taką przeszkodę jedną. I niech będzie, nie no, tej to nie skoczą chyba. Tą. Dobra, git. Niech będzie. A to się chyba pali. No dobra, mogę na razie dwie przeszkody ustawić, więc niech będzie. No to pakę tu zrobimy tutaj może, co? Bezdachową. Bezdachową siodlarnię moją. Tu zrobimy. A co tam? Ej, jeszcze takie przeszkody są fajne. Ej, fajna to przeszkoda, no. A ta? Ej, sztosik! Kurczę, tylko nie ma tu już... No, coś się pokmini, żeby to wydłużyć. Tego nie mogę ponoć. Tu jakiś kufr. Nie będzie. Dobra, proszę państwa, to nie zmoknie, spokojnie. Nieważne. Nic się z tym nie stanie. Siodło lewitujące damy. Czaprak lewitujący też możemy dać, czemu by nie. To coś nie można. Tego też nie można. Też nie. A ta też nie. Wiadro można dać? Wiadro? E, to wiadro to takie trochę duże te wiadro. Okej, niech będzie. Kolejny damy sobie czaprak lewitujący, bo czemu by nie? <laughs> To, co to jest? A, kolejne czapraki lewitujące. A. O, to może zrobimy tak, że niby one tu wiszą. Wiecie, o co chodzi. To. Tu owijki są, okej. Nie, tego nie chcę. O, tu jest takie małe wejście, bo tu ja będę wchodzić tylko. Hi, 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 hi. No i super! Jeszcze siano, zapomniałam o tym sianie. Dobra, cyk. Yy, tak, tryb kupowania. Tryb kupowania. Jaki?
Konie. Teraz tak, co im dać? Takie coś? Czy po prostu kostki? Ja myślę, że kostki damy i to simowie rozrzucą. I to wtedy fajnie będzie tak wyglądać. Dobra, tu mają... No i będą dwie. Tu mają siano, tu mają siano i powinnam gdzieś jeszcze w jednym miejscu siano dać, ale spokojnie, to tylko gra, więc niech będzie, że siano będzie w dwóch miejscach do jedzenia. Trawkę będą miały tutaj, woda jest, wszystko jest, no i gituwa. Tu są zamknięci, okej, tutaj ogrodzenie, potem y, tą część będziemy robić w następnym odcinku, czyli budowa mojego domu. E, a teraz co? Wpuszczamy koniki w końcu, bo ja jestem ciekawa. Teraz tak, zablokuj e, zwierzaki. Zablokuj zwierzaki. Gdzie jeszcze? Tutaj chyba. Zablokuj zwierzaki, okej. No i fajno. I jeszcze tutaj. Bo nie wiem, co im do głowy przyjdzie. Okej. Proszę bardzo! Heja! Zapraszam, możecie sobie robić co chceta. Tylko jeszcze wypuszczę ciebie. Ale nie no, zdejmij mu ten halter, halo. Zdejmij uzdę. Mhm. Okej. No i teraz możecie robić co chcecie. Bardzo fajnie, zapraszam. Z czego skorzystacie? Co, co chcecie, to macie, nie? Nowe miejsce. Znaczy, a ciekawe, jak ja kliknę na przykład na Whittlera i tutaj. Trenuj do wyścigów. Ciekawe, co on skmini. Aha, stoi w miejscu. Fajnie. Co jest? Chyba to nie będzie działać w takim razie. A ciekawe, czy dojdzie do tego siana. Brak dostępnych interakcji. Rozrzuć siano, okej. Dawaj. Czy tu kaczki pływają w tym moim stawie? Okej. Tu pływają kaczki. Ale słodkie. A, bo to myślałam, że to prawdziwe, a to są takie okej. Mhm, dobra. No i teraz idźcie do tego siana tu. A, widzisz ty. No i pyk. Tu macie sianko ładnie. No i super! Kurde mol. Ale fajowo. Jeszcze jakąś fotę by się przydało zrobić, tę miniaturkę. A, dobra. Coś się z filmu wytnie. Jeszcze Hakamadę tu zapraszam, Haki. Cyk, cyk, cyk. Jest, ta przybiegła galopem.
No i pięknie działa, konie chodzą, jedzą, jest, czyli wszystko tak jak ma być, powinno. Fajnie, cieszę się, Paddock Paradise w Simach i Ranczo Wewi przy okazji, tylko ta wiata, nie wiem co z tym dachem zrobić. Ym, jak ktoś się zna na Simach, to powiedzcie mi jak dach zrobić właśnie do wiaty, czyli do czegoś, co ma trzy ściany tylko, a nie jest zabudowane. Czy da się tak w ogóle, czy nie da się tak w ogóle. Możecie wpisać. No to ja się z wami żegnam, widzicie już kurczę, noc się robi, także najwyższy czas się pożegnać. Zostawcie łapki w górę yy, i widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa!